Czy możecie w to uwierzyć? Jadę z Chorwacji rowerem do Albanii, do większego miasta Szkoder. Szczęśliwy, że w końcu mogę znaleźć stację kolejową, której w Bośni i Hercegowinie oraz Czarnogórze brakowało, ponieważ te kraje są tak zacofane, że są dwieście lat za nami. A jak już był pociąg, to na pewno nie w moją stronę, w którą akurat jechałem. Więc, co robię? Wchodzę na ten piękny, albański dworzec kolejowy i co się dowiaduję? No co się dowiaduję? Wchodzę, wow! Wow! Albania. Albania. Tak. No i wchodzę szczęśliwy, że w końcu wsiądę sobie do pociągu. I co się okazuje? Okazuje się, że wiecie co? Stacja wygląda tak. Pociąg wygląda tak. A dowiaduję się, że następny pociąg jest niestety jutro. Więc co? Więc co? Zajebiście, muszę jechać e, do Grecji rowerem. <laughs> Przez całą Albanię. Ja pierdolę, jaki jestem szczęśliwy. Jeszcze tylko trzysta kilometrów. Robię sto kilometrów dziennie rowerem. Niezły trening. Pozdrawiam. I polecam. Dawid Opoczyński. <laughs> Tylko było spoko, nie? Gdybym jeszcze jechał po płaskiej drodze cały czas, nie? Ale tutaj dookoła mnie są same góry. Bośnia Her- i Hercegowina. Same góry musiałem się przepierdalać. trzydzieści kilometrów na piechotę. Czarnogóra, jak sama nazwa mówi, same góry, cały kraj ojebany górami. Albania, wjeżdżam. No co, trochę płaskiej drogi było, ale co? Przede mną są? Proszę, jakie piękne pasmo górskie, w którego stronę właśnie jadę i będę się musiał przez nie, kurwa, przedrzeć. Mam dosyć tych gór.